Hej, z tej strony Sanita LPS. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać mój... Co? Hej, z tej strony Sanita LPS. W dzisiejszym vlogu chciałabym Wam pokazać mój stary pokój, jak on na razie wygląda. W tym tygodniu będziemy się już pakować i kupować ostatnie rzeczy. Teraz mamy poniedziałek. Jest 10:50. Ja już posprzątałam swój pokój. No i w sumie mogę Wam już go pokazać. Naprzeciwko drzwi mam tutaj swoje biurko, aczkolwiek jest to toaletka i tam w moim nowym pokoju będzie służyła jako toaletka, będę miała po prostu nowe biurko. Jest tutaj śmietnik, to jest krzesło, to jest moje łóżko. Jest no nie do końca pościelone, ponieważ będę jeszcze leżeć dzisiaj. <laughs> Tutaj jest ściana z bluszczem i z półką. Tutaj nad łóżkiem mamy taką półkę, jakby ta półka jest przymocowana do łóżka, bo tak mi się bardzo podobało. To łóżko jest z Ikei, jakieś zwykłe. Półka tak samo. Dodatki <laughs> już nie pamiętam. Większość jest Pepco albo z Netto. Tam mamy zdjęcia moich ukochanych. Będziemy robić jeszcze więcej tych zdjęć, ale na razie muszę mieć tyle, bo i tak będę je ściągać. Tutaj jest <laughs> okno i handmade zrobiony taki karnisz, nie wiem, jak to można nazwać, to jest po prostu patyk z miotły i jakaś firanka. <laughs> Tam mam oczywiście roślinki. Tutaj jest taki stolik nocny. Mam tutaj świeczkę, odciśniętą łapę mojego psa, który no niestety odszedł od nas. Monstera, do której muszę dokupić większą doniczkę. A to jest taka komoda z różnymi dodatkami. I tutaj są właśnie moje maskotki kanału i taki LED, ale nie wiedziałam, co tam napisać, więc napisałam vintage, chociaż tak nie mam nic vintage w pokoju, więc no. To jest taki też LED z Pepco, to pamiętam. To z Chińczyka, to wiem. To jest na klucze, ale mam tam różne pierdoły. <laughs> No. Tutaj są moje rozwalone ubrania, lustro i mój plecak. A tam są już inne pokoje. Wybaczcie, że nagrywam tak, ale po prostu... Co? Wybaczcie, że nagrywam tak latająco, ale po prostu nie mam pomysłu na tło, a tutaj mi się nawet podoba, <laughs> tylko że jak tak to będzie, jak tak będę stać tym pet shopem, to tak trochę nie, więc no będziemy latać w powietrzu przez cały vlog. Mogliście też zauważyć, że maskotka kanału to się zmieniła. Teraz jest ona i dodatkowo mam jeszcze drugą maskotkę kanału, czyli tą shorthairkę. Tą tutaj. Jest to Eli, czyli moja siostra. Ale moja siostra na razie z nami nie nagrywa, ponieważ nie ma po co. <laughs> Więc no.
Vlog między innymi polega na tym, że pokazuję Wam cały przebieg mojej przeprowadzki. Potem będę pokazywała Wam moje nowe mieszkanie, czy tam pokój, bo nie wiem, czy będę chciała pokazać całego mieszkania. Widzimy się wieczorem. Zobaczymy.
Hej, teraz wstałam, jest 6 godzina. Przespałam całą podróż praktycznie. Znaczy nie całą, bo zostało jeszcze 480 km. Jesteśmy na stacji w Niemczech. Podróż nie jest jakaś super przyjemna, wiadomo. Ale dobrze przynajmniej, że zasnęłam. Raz mi się szczać chciało. Nie mam tutaj gadać więcej. Raczej pójdę znowu spać. No.
Witam serdecznie, więc bez bicia przyznam się, że zapomniałam o vlogu. Jakiś włos mam na plecach. A no i pokażę Wam teraz <laughs> mój pokój, jak wygląda w końcu. O no i to w sumie tyle. Możecie słyszeć Genisza i mój laptop w tle, ponieważ właśnie zabieram się za granie, ale przypomniał mi się o vlogu, więc teraz nagram swój pokój.
Świetnie oni sobie gadają, a ja sobie umieram, ponieważ... Świetnie, świetnie, świetnie. Gadajcie sobie. Ja chyba nawet nie żyję już. Nie wiem.